Maryja jako pośredniczka miłosierna podejmuje się obrony najbardziej nawet nieszczęśliwych. Maryja modli się ustawicznie za grzeszników. Błogosławiony Amadeusz mówi, że nasza Matka Niebieska stoi bezustannie przed tronem Bożym i wstawia się za nami ustawicznie swymi potężnymi modlitwami. A ponieważ będąc w niebie dobrze zna naszą nędzę i potrzeby, nie może nam odmówić swego współczucia. Pełna jest dla nas miłości macierzyńskiej, współczucia, litości i dobroci. Stara się ciągle wspomagać nas i zbawiać. Dlatego Ryszard ze Świętego Wawrzyńca zachęca każdego, nawet najnędzniejszego, aby się uciekał z ufnością do tej słodkiej orędowniczki i był przekonany, że zawsze znajdzie ją gotową do wspomożenia go, gdyż jak pisze święty Gotfryd, Maryja zawsze jest gotowa modlić się za wszystkich. A z jaką, z jak wielką skutecznością i miłością woła znowu święty Bernard, zabiega ta dobra orędowniczka o sprawy naszego zbawienia. Także i święty Bonawentura podziwia miłość i gorliwość Maryi, które nieustannie pobudzają do błagania Stwórcy, aby nam przebaczył grzechy, użyczył swej łaski, uwolnił od niebezpieczeństw, wspomagał w nieszczęściach. Oto jego słowa. Trzeba wyznać, że w niebie mamy tylko jedną troszczącą się o nas wspomożycielkę, mianowicie Ciebie, Maryjo. Innymi słowy, to prawda, o Pani, że wszyscy inni święci pragną naszego zbawienia i modlą się za nas. Lecz miłość i czułość, jaką Ty nam okazałaś, wyjednuje nam swymi modlitwami tyle różnych łask Bożych, zmusza nas wyznać, że mamy w niebie tylko jedną tak wielką orędowniczkę. Mianowicie Ciebie, że nikt tak jak Ty nie pragnie i nie troszczy się o nasze zbawienie. Któż kiedykolwiek zrozumie troskliwość Przenajświętszej Panny, z jaką błaga Boga, ona Boga nieustannie za nami. Święty German powiedział, ona nigdy się nie zmęczy, wstawiając się za nami u Boga. Jakież to piękne Wy, wyrażenie. Maryja tak się lituje nad naszą nędzą i tak nas kocha, że modli się zawsze i ciągle rozpoczyna się modlić na nowo i nie przestaje nigdy modlić się za nas i bronić nas swymi modlitwami przed złem i wyjednywać nam łaski. Błędni, biedni bylibyśmy my grzesznicy, gdybyśmy nie mieli tak wielkiej orędowniczki, która jest tak potężna, tak litościwa, a zarazem tak roztropna i mądra, że nasz sędzia i syn nie może potępić tych, za którym się ona wstawia. Tak twierdzi Ryszard ze Świętego Wawrzyńca. Dlatego Jan Geometra tak ją pozdrawia. Witaj Ty, która masz moc rozstrzygnąć wszelkie spory. Wszyscy bowiem sprawy, wszystkie bowiem sprawy, jakie, jakich się podejmuje ta najmędrca orędowniczka, muszą być wygrane. Dlatego święty Bonawentura nazywa Maryję mądrą Abigail, ponieważ owa niewiasta tak umiała łagodzić swymi prośbami króla Dawida, rozgniewanego na Nabala, Że później on sam ją wychwalał i dziękował za jej wstawiennictwo, którymi, którym przeszkodziło mu zemścić się na Nabalu. To samo nieustannie czyni w niebie Maryja na korzyść niezliczonych grzeszników. Umie ona swymi czułymi i mądrymi prośbami tak łagodzić sprawiedliwość Bożą, że sam Bóg ją za to błogosławi i dziękuje jej niejako, że w ten sposób nie pozwala mu ona ich opuścić i ukarać tak, jak na to zasługują. Przykład. W czasie misji prowadzonej przez redemptorystów w pokazaniu Matce Najświętszej zgłosił do spowiedzi pewien starzec i rzekł pełen radości: Ojcze misjonarzu, Matka Najświętsza wyświadczyła mi wielką łaskę. Cóż takiego? Zapytał spowiednik. Wiedz, ojcze, że od trzydziestu pięciu lat spowiadam się świętogradzko. Wstydzić się, wstydząc się wyznać pewien grzech. Często znajdowałem się w tym czasie w wielkim niebezpieczeństwie. Kilka razy byłem nawet bliski śmierci i gdybym wtedy umarł, z pewnością poszedłem do piekła. A oto teraz Maryja wyświadczyła mi wielką łaskę i poruszyła moje sumienie. Mówił to z takim płaczem, że wzruszenie ogarnęło nawet spowiednika. Po spowiedzi misjonarz spytał go, czy wypełniał jakąś pobożną praktykę ku czci Matki Najświętszej. Odparł, że w każdą sobotę na cześć Maryi wstrzymywał się od spożywania nabiału. Przenajświętsza Panna przyjęła ten jego gest czci i ulitowała się, ulitowała się nad nim. Pozwolił on misjonarzowi opowiedzieć innym o tym zdarzeniu. Modlitwa. Wielka Matko mojego Pana, jestem świadom, że z powodu mojej niewdzięczności, jaką przez te lata okazywałem Bogu i Tobie, zasłużyłem na to, abyś mnie opuściła. Niewdzięcznik jest, nie jest bowiem godzien Bożych dobrodziejstw. Lecz znając, o Pani, Twą dobroć, wiem, że jest o wiele większa niż moja niewdzięczność. Wspieraj mnie więc nadal, ucieczko grzeszników, i nie przestawaj wyświadczać dobrodziejstw grzesznikowi, który Ci zaufał. O Matko Miłosierdzia, wyciągnij swą rękę i podnieś upadłego, który Cię błaga o litość. O Maryjo, broń mnie albo powiedz mi, do kogo mam się zwrócić, kto by mnie umiał bronić lepiej od Ciebie. Gdzież jednak znajdę orędowniczkę litościwszą i potężniejszą od Ciebie przed Bogiem, która mu jesteś matką. Będąc matką Zbawiciela, masz wręcz obowiązek zbawiać grzeszników, dlatego i mnie zostałaś dana na ratunek. O Maryjo, zbaw tego, kto ucieka się do Ciebie. Nie zasługuje na Twą miłość, lecz Ty pragnienie, lecz Twe pragnienie zbawienia ginących każe mu ufać, że mnie kochasz. A jeśli Ty mnie kochasz, to czyż mógłbym się potępić? Moja ukochana Matko, jeżeli ja się zbawię dzięki Tobie, jak się tego spodziewam, nie będę już nigdy niewdzięcznikiem, będę Cię wiecznie wysławiać, a szczerą miłość, miłością całej swej duszy wynagradzać Ci będę moje dawne grzechy, odwiedzając Odwdzięczanie się za miłość Twoją ku mnie. Uszczęśliwiony w niebie, gdzie Ty królujesz, królować będziesz na wieki, będę wyśpiewywał nieustannie Twoje miłosierdzie, będę całował na wieki Twe litościwe ręce, które tyle razy wyratowały mnie od piekła. O Maryjo, moja wybawczyni, moja nadziejo, królowo, orędowniczko, matko moja, kocham Cię, kochać zawsze, kocham Ciebie, kocham i zawsze kocham Cię pragnę. Amen, amen, tak ufam, tak niech się stanie.